Zło. Zbrodnia, łowca, ofiara.
Większość seryjnych morderców ma swój typ ofiar. Najczęściej pada na młode kobiety, ale zdarzają się też młodzi mężczyźni czy dzieci. Zazwyczaj jednak zabójcy trzymają się przyjętego przez siebie schematu. Wynika to z wielu czynników. Niektórzy z nich czują się skrzywdzeni przez konkretną grupę społeczną i to właśnie na niej próbują się odegrać. Inni nie są w stanie zapanować nad własnym pożądaniem, a jeszcze inni celują w te osoby, które w ich odczuciu są najsłabsze i zapewnią im szybką dawkę przyjemności. Ted Bundy wybierał młode studentki z długimi włosami, Albert Fish brutalnie zabijał dzieci, a John Wayne Gacy zwabiał do siebie młodych chłopców, których torturował i mordował. I tak jest też w wielu innych przypadkach, choć oczywiście zdarzają się wyjątki, takie jak chociażby Richard Ramirez, który czasem zabijał młode osoby, a czasem staruszki. Jednym z takich wyjątków był też jeden z najsłynniejszych seryjnych morderców Ukrainy, czasem porównywany do rzeźnika z Rostowa Andrzeja Czikatiły. Bestia z Żytomierza, o której dziś wam opowiem, na pierwszy rzut oka wybierała całkowicie przypadkowe ofiary. W różnym wieku, w różnych miejscach. Ale jeśli przyjrzymy się dokładnie, zauważymy, że niemal zawsze były to rodziny, nierzadko również te wielodzietne. Dla mordercy wiek ofiar nie grał roli, podobnie właśnie jak było z Ramirezem. Czasem strzelał z broni, innym razem dusił gołymi rękoma. Raz ofiara miała 3 miesiące, a raz była już na emeryturze. Jeśli skupimy się więc na wieku ofiar, zobaczymy, że nie ma w tym schematu ani jasności działania. Ale jeśli weźmiemy pod uwagę inne aspekty, takie jak przynależność do konkretnej grupy społecznej, to w ten schemat wpisuje się właśnie rodzina. Dlaczego skupiał się na niej? Zacznijmy od początku. Anatolij Onoprienko, później znany jako Terminator i Bestia z Żytomierza, przyszedł na świat 25 lipca 1959 roku we wsi Łaski w Ukrainie, gdy ta należała jeszcze do Związku Radzieckiego. Jego ojciec walczył w II wojnie światowej, za co otrzymał nawet odznaczenie, ale już w cywilu niespecjalnie przywiązywał się do żołnierskiej etyki. Został dwukrotnie skazany za drobne przestępstwa. W dodatku nie stronił od alkoholu. Anatolij miał też młodszego brata, Walentina, a matka chłopców pracowała w kołchozie. Ojciec bardzo szybko opuścił rodzinę, zostawiając kobietę z dwójką dzieci. Niestety ona sama zmarła, gdy Anatolij miał 3 lata. Przyczyną była niewydolność serca.
Ojciec Onoprienki nie chciał się nim zajmować i choć wziął pod swój dach młodszego z chłopców, starszego odesłał do babci i polecił, by ta oddała go do domu dziecka. Kobieta tak też zrobiła i Anatolij trafił wkrótce do sierocińca. Według samego mężczyzny to właśnie ten moment oddania do domu dziecka naznaczył go już na całe życie i zdefiniował jego późniejszą, zbrodniczą działalność. Ten trudny czas chłopak spędził na próbie przystosowania się do otaczającej go rzeczywistości i mimo kilku przyjaźni, które udało mu się zawiązać, w placówce mierzył się ze znęcaniem przez starszych i silniejszych kolegów. Gdy Anatolij podrósł, zaczął zmieniać swoje zachowanie. Z cichego i bezbronnego chłopca sam stał się oprawcą, który znęcał się nad słabszymi. W dodatku zaczął kraść, co szczególnie zaczęło niepokoić dyrekcję ośrodka. Onoprienko nie skupiał się też na nauce. Porzucił szkołę i przez jakiś czas udało mu się mieszkać z ojcem. Ten już trzeci raz się ożenił, ale z synem dalej miał bardzo trudne relacje i nieszczególnie zależało mu na ich poprawie. Anatolij postanowił więc skupić się głównie na sobie. Wstąpił do szkoły leśnej z nadzieją, że uzyska dyplom i będzie mógł objąć stanowisko w instytucji związanej ze środowiskiem i ekologią. Ale tak się nie stało, bo chłopak nieszczególnie był zainteresowany zgłębianiem wiedzy. Wdawał się w bójki z innymi uczniami, chętnie sięgał po alkohol i był coraz bardziej zuchwały w swoich kradzieżach. I znów zdecydował się porzucić szkołę i zmienić kierunek działania. Postawił więc na wojsko. Jako żołnierz Onoprienko też nie miał łatwo. Przeprawa wśród innych mężczyzn okazała się dla niego prawdziwą męką. Szybko stał się workiem treningowym, znęcano się nad nim i regularnie go bito. Był też zastraszany, co zapamiętał później do końca życia. Nie mógł zdobyć szacunku kolegów, którzy widzieli w nim niepozornego i słabego człowieka. Po powrocie z wojska mężczyzna wstąpił do szkoły żeglarskiej. Praca marynarza bardzo mu odpowiadała. Mógł zwiedzać świat, otrzymał też dobrą i stabilną pensję, a do tego nawiązywał bliższe relacje z kobietami. Wydawało się więc, że wreszcie obrał ścieżkę, która mogła zapewnić mu stabilne życie. Ale niestety i tam nie wszystko przebiegło po jego myśli. Wpadł w konflikt z przełożonymi i musiał opuścić swoją służbę. Ale Onoprienko nie zamierzał się poddawać. Szybko znalazł kolejny plan. Dostał pracę w straży pożarnej, a w dodatku poznał dziewczynę, w której się zakochał. Para wzięła ślub, a na świat przyszedł jego syn. Anatolij wstąpił też do Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego. Zapisał się również do Związku Myśliwych i Rybaków.
I wtedy, zupełnie niespodziewanie, Onoprienko postanowił porzucić dotychczasowe życie i wyjechać w nieznane. Był przekonany, że czeka na niego jakaś wielka przyszłość i na pewno nie jest nią opieka nad swoją rodziną. Żony i dziecka już nigdy więcej nie zobaczył. Spakował za to cały swój dorobek, zabrał też oszczędności i w 1989 roku zniknął.
Zło. Zbrodnia, łowca, ofiara.
Tego samego roku Anatolij poznał Siergieja Rogozina. Mężczyźni spotkali się w Dolgoprudnym, średniej wielkości mieście w Rosji, niedaleko centrum Moskwy. Obaj bardzo szybko znaleźli wspólny język, a to dlatego, że Siergiej służył wcześniej w Afganistanie. Mieli więc wspólny temat, który ich interesował. Postanowili więc otworzyć razem biznes w dziedzinie handlu. Niedługo potem okazało się, że Anatolij ma na Siergieja zły wpływ. Zaproponował mu, by zaczęli sięgać po nielegalną formę zarobku. Onoprienko obmyślił plan, mężczyźni rabowaliby nocą zaparkowane auta. Wtedy zabieraliby wszystko to, co nadawałoby się do sprzedania, czy po prostu do domu. W czerwcu 1989 roku pojawił się pierwszy cel przyjaciół. Zauważyli auto, które miało ze sobą przyczepę. W środku spało małżeństwo, które zupełnie nie zdawało sobie sprawy z czającego się właśnie zagrożenia. Zamiast obrabować pojazd, Anatolij wyjął broń i z zimną krwią zastrzelił parę. Jego przyjaciel był w szoku. Po pierwsze, nie spodziewał się, że Onoprienko jest zdolny do zabójstwa, a po drugie, nie taki był ich plan. Mieli jedynie kraść, a następnie odjeżdżać w nieznane. Zamiast tego trzeba było ukryć ciała ofiar, a po przeszukaniu pojazdu podłożyć w nim ogień, dzięki czemu wszystkie ślady zostały zatarte, a i służby miały więcej pracy przy ustaleniu właściciela. Relacja między mężczyznami uległa zmianie. Onoprienko wyczuł przerażenie u kolegi i zagroził mu, że jeśli go wyda, ten zabije jego żonę i córkę. Chcąc, nie chcąc, Siergiej musiał milczeć. W kolejnych miesiącach doszło do następnych napadów, które kończyły się śmiercią niewinnych osób. W sumie Onoprienko miał na koncie wówczas 9 ofiar. Rogozin twierdził później, że zerwał kontakt z Onoprienką. Ten z kolei zapewniał, że zabicie tylu osób nieco go podłamało. Przekonywał, że w tamtym czasie miał nawet myśli samobójcze wywołane tym, co zrobił. Zdecydował się więc na podróż po Europie, co umożliwiło mu zdobycie fałszywych dokumentów. Dotarł m.in. do Niemiec, gdzie podejmował się najróżniejszych zajęć. Był pracownikiem kuchni, a także ogrodnikiem. Próbował nawet zdobyć azyl polityczny. Wszystko to na nic, a zamiast ochrony ze strony obcego państwa trafił do więzienia. Zarówno w Niemczech, jak i w Austrii, gdzie odpowiadał za drobne kradzieże.
Został też deportowany do Ukrainy. Wracając do ojczyzny, Onoprienko był przekonany, że nadal jest tam głośno po zbrodniach, których dokonał. Tymczasem już na miejscu okazało się, że nikt o nich nie rozmawia, nie ma policyjnych obław i rysopisów potencjalnych sprawców. Zabójstwa Anatolija różniły się, a śledczy nie dysponowali szeroką gamą dowodów. Dlatego uznano, że zbrodni dokonało kilka różnych osób i nie powiązano ich z nazwiskiem Onoprienko. Mężczyzna nie był w ogóle na celowniku służb. Wtedy Anatolij postanowił sobie, że zasieje w lokalnej społeczności taki terror, że usłyszy o nim cały kraj i każdy będzie drżeć na dźwięk jego imienia. Zamieszkał chwilowo u swojego kuzyna, który później zapoznał go ze znajomą, rozwódką Anną. Kobieta miała już dwójkę dzieci, ale szybko przypadli sobie z Anatolijem do gustu. Zaczęli się więc spotykać. W tym czasie u Onoprienki zaczęła rosnąć potrzeba mordowania. W 1995 roku ukradł przyjacielowi strzelbę myśliwską, w której spiłował lufę. Chciał, by zadawane obrażenia były jak najsilniejsze. Jednocześnie zamierzał bogacić się na swoich ofiarach. Nie mógł znaleźć pracy, więc uznał, że najlepszym sposobem będą po prostu kradzieże, w czym miał już wcześniejsze spore doświadczenie. Tak też rozpoczął się terror, który trwał 3 miesiące i kosztował życie kilkudziesięciu osób. Anatolij znikał z domu nawet na kilka dni. Powiedział partnerce, że musi podróżować w interesach. 24 grudnia 1995 roku dotarł do niewielkiej wsi w środkowej części kraju. W jednym z domów mieszkała rodzina Zajczenków. Wszyscy spali, gdy Onoprienko włamał się do budynku. Jako pierwsi zginęli ojciec, a także 3-letni syn, który z nim spał. Następnie zadźgał żonę nożem, a 3-miesięczne niemowlę, które było wówczas w łóżeczku, udusił. Była to najmłodsza ofiara bestii z Żytomierza. Opuszczając miejsce zbrodni, Anatolij podłożył pod budynek ogień. Nienasycony zabójca na zadanie kolejnych ciosów nie czekał długo. Zaledwie tydzień później znalazł nowe ofiary. Najpierw spotkał leśnika, od którego próbował wyłudzić pieniądze. Mężczyzna stanowczo jednak odmówił. Wtedy Anatolij wyciągnął broń i strzelił mężczyźnie w plecy. Ciało porzucił przy poboczu. Ukradł swojej ofierze pieniądze i inne cenne przedmioty, a następnie ruszył w dalszą drogę. W jednym z domów zauważył w oknie mężczyznę. Sięgnął więc po strzelbę i otworzył ogień. Następnie wszedł do budynku i zastrzelił żonę zabitego przed chwilą mężczyzny, a także jej siostry. Łącznie 4 osoby.
Dopuścił się też makabrycznej zbrodni. Odciął kobiecie palec, by ściągnąć pierścionek, który następnie zabrał ze sobą. Gdy dotarł do domu, oświadczył się Annie, dając jej biżuterię, którą wcześniej zabrał zamordowanej kobiecie. Onoprienko już po zatrzymaniu o swoich zbrodniach mówił.
Когда на меня вот это
Kiedy to robię, mam nienormalny stan.
есть ненормальность, такое, не мое состояние, не человеческое.
To nie jest mój stan, nieludzki taki, ale kiedy to przemija, to tak jakby znowu jestem człowiekiem.
А когда это проходит, вроде еще опускает, снова стаю человеком.
Zapewniał też, że to tak naprawdę nie on zabijał, tylko diabeł, który go do tego zmuszał. Tymczasem w Ukrainie wybuchła panika. Ludzie bali się o swoje bezpieczeństwo, nie wychodzili z domów. Nikt nie wiedział, kim może być zabójca nazywany Terminatorem. Śledczy co chwilę zatrzymywali podejrzanych, ale wszystko to na nic. Żaden z nich nie był tym, kogo szukali. Co ciekawe, już wtedy spotkali się z Onoprienką, ale z braku dowodów został wypuszczony na wolność. Dysponowali niewielką ilością dowodów, ale byli przekonani, że za zbrodniami stoi jeden człowiek. I choć wówczas nie mówiło się głośno w Ukrainie jeszcze o seryjnych mordercach, to śledczy wiedzieli, że mają do czynienia z psychopatą, który nie przestanie zabijać, dopóki nie zostanie złapany. Milicjanci przeczesywali nocami wsie, sprawdzali każdy, nawet najmniej niepokojący odgłos. Sprawca był nieprzewidywalny, nie wiadomo było, która rodzina może stać się jego kolejnym celem. Dlatego śledczy postawili na obserwację. Nad sprawą seryjnego mordercy pracowało wówczas 100 milicjantów.
Zło. Zbrodnia, łowca, ofiara.
6 stycznia 1996 roku Onoprienko dokonał kolejnych ataków. Na autostradzie Berdiańsk-Dniepropietrowsk zatrzymywał samochody i zabijał osoby, które nimi jechały. Ofiarami byli chorąży marynarki wojennej, taksówkarz, kucharz i jeszcze jedna osoba, której tożsamości nie ujawniono. Łącznie 4 osoby w 3 niezwiązanych ze sobą incydentach. 17 stycznia zginęła 5-osobowa rodzina Pilatów. Ich dom został spalony. Onoprienko zabił też 2 przypadkowe osoby, które w jego ocenie mogły być świadkami dokonanych przez niego zbrodni. 30 stycznia w Fastowie w obwodzie kijowskim bestia zabiła kobietę i jej 2 synów, a także 32-letniego mężczyznę. Zabił ich wszystkich z zimną krwią. Nikomu nie okazał litości.
W Fastowie był chłopiec. Kiedy jego mama powiedziała, że nie ma pieniędzy, to zastrzeliłem ją, a potem brata chłopca. Na jego oczach. A on siedzi w łóżku. Pytam go, czy wiesz, gdzie są pieniądze? On tak spokojnie wstaje. 7-, 6-letni chłopczyk i mówi, chodźmy poszukać.
Поищем.
A ja wtedy wystrzeliłem do niego znikąd.
Стреляю в него.
Ten opis wydarzeń przedstawiony przez Onoprienkę doskonale pokazuje, skąd wziął się jego przydomek Terminator.
Według milicji działał jak maszyna, nie okazywał żadnych emocji i zabijał każdego, kogo tylko spotkał danej nocy na swojej drodze. Podobny los 19 lutego spotkał rodzinę Dubczaków w Olewsku w obwodzie żytomierskim. Anatolij najpierw zastrzelił ojca, później syna, matkę zmasakrował młotkiem. Gdy spotkał córkę małżeństwa, zażądał od niej pieniędzy, ale dziewczyna powiedziała, że nic mu nie pokaże. Wtedy ją również zabił, zadając ciosy młotkiem. Jak później wspominał, jej opór był niesamowity, ale on nie poczuł nic. 27 lutego Onoprienko udał się do Malina, również w obwodzie żytomierskim. Tam mieszkała rodzina Bodnarczuków. Ich krewna Natalia w telewizyjnym wywiadzie tak relacjonowała te wydarzenia.
Nie było późno, nie poszli jeszcze do łóżek, dopiero co wrócili. Dzieci spały, a ich rodzice krzątali się jeszcze po domu. Potem zamknęli drzwi, zgasili światło i jakieś pół godziny później usłyszeli brzęk tłuczonej szyby na parterze.
Wtedy Siergiej Bodnarczuk wybiegł z domu, ściskając w ręce siekierę. Był przygotowany na przyjście napastnika, ale Onoprienko zdążył się ukryć i w ciemnościach obserwował ruch mężczyzny. Gdy wycelował, zastrzelił Siergieja, a jego ciało odsunął od domu. Czekał, aż z budynku wyjdzie Galina, żona mężczyzny.
Wepchnął ją do środka, odwróciła się i wtedy zabił ją jednym strzałem. Jej śmierć była stosunkowo łagodna. Upadła, a on zaczął przetrząsać dom.
Wtedy Onoprienko znalazł w pokoju dwójkę dzieci, 7-letnią dziewczynkę i 9-letniego chłopca. Oboje zginęli od uderzeń siekierą. Godzinę później Anatolij zamordował jeszcze pewnego biznesmena, którego ciało miał porąbać siekierą. Ale ta historia nie została potwierdzona. 22 marca zginęła jeszcze jedna czteroosobowa rodzina, której dom podpalił. Wtedy miała zakończyć się krwawa podróż bestii po ukraińskich wsiach. W kwietniu 96 roku do milicjantów zgłosił się mężczyzna, który twierdził, że jego sąsiad niósł w torbie broń. Śledczy wiedzieli, że zabójstw dokonano bronią myśliwską z obciętą lufą. Postanowili więc sprawdzić te zeznania. Tak dotarli do Anatolija Onoprienki, który mieszkał wówczas ze swoją narzeczoną. Gdy do niego przyszli, kobiety nie było w mieszkaniu. Mężczyzna próbował się jeszcze bronić, ale został szybko obezwładniony. Wiedział już, że tym razem to on będzie miał kłopoty. Milicjanci rozpoczęli przeszukanie mieszkania Anatolija. Znaleźli tam ogromną liczbę skradzionych przedmiotów, które pochodziły z domów ofiar. I była też broń, która pasowała do śladów kul pozostawionych w spalonych budynkach. Choć milicjanci byli zaskoczeni tym, że to właśnie Onoprienki szukali przez tak długi czas, bo fizycznie był bardzo niepozorny, to jednak nie mieli wątpliwości co do jego winy.
Anatolij nie przyznawał się i przekonywał, że strzelba nie należała do niego, a on nie miał żadnego związku z atakami. Broniła go również narzeczona, która po powrocie do mieszkania nie mogła uwierzyć, że jej partner, z którym planowała ślub, może być bestią z Żytomierza. Zapewniała, że to najspokojniejszy człowiek na świecie, który w dodatku doskonale opiekuje się jej dziećmi. Ale ta obrona na nic się zdała. Onoprienko został zatrzymany i przewieziony na przesłuchanie.
Zło. Zbrodnia, łowca, ofiara.
Początkowo mężczyzna został oskarżony o 40 zabójstw. Milicjanci chcieli zrobić wszystko, by przyznał się do swojej winy, bo tak mieli pewność co do jego skazania. W końcu po długich i bardzo męczących rozmowach Onoprienko przyznał się nie tylko do zarzucanych zbrodni, ale zdradził też, że było ich znacznie więcej. Łącznie 52.
Я не знаю, почему я, почему 52.
Nie wiem, dlaczego ja, dlaczego 52 zabójstwa.
Это же не один раз убил человека, понравился, да убил.
To nie jednego człowieka zabito, że komuś coś się nie podobało, potem go zabito, no czy jak byłeś zły na kogoś.
Или кто-то там на кого-то зуб, там, или как, злой на кого-то да убил. Это с ничего 52 человека убили.
Ale za nic 52 osoby zostały zabite.
Я их вообще не знал, этих людей. Я же простой человек, я не есть супермен, я не есть какой-то маньяк там или у меня этого нет ничего.
W ogóle nie znałem tych ludzi. Jestem po prostu zwykłą osobą. Nie jestem supermanem, nie jestem jakimś maniakiem.
Я говорил на следствии, что я, да, с целью ограбления.
Kiedyś mówiłem na śledztwie, że w celu rabunku zabijałem ludzi.
На следствии, когда следствие шло, я убивал людей с целью ограбления.
Ale nie, ja nie w celu rabunku to robiłem.
Нет. Я с целью ограбления не убивал.
Mówił Onoprienko w telewizyjnym wywiadzie już po skazaniu. Proces Terminatora ruszył w listopadzie 1998 roku. Jego akta liczyły aż 99 tomów. Zebrano bardzo silne dowody, które w dodatku podparte były przyznaniem się do winy. Ale nie to było najbardziej charakterystyczne w całym tym procesie. Opinia publiczna skupiła się raczej na zachowaniu Onoprienki, który podobnie jak Czikatiło zachowywał się na sali sądowej, delikatnie mówiąc, nieprzewidywalnie. Robił miny, przekonywał też, że opętał go diabeł, który kazał mu zabijać. Siedział w klatce odizolowany od tłumu, który każdego dnia zbierał się w sądzie. Ludzie domagali się linczu na mordercy. Obok Onoprienki usiadł też Rogozin, który, choć nie przyznawał się do winy, został skazany na 12 lat więzienia za pomoc w niektórych przestępstwach. Anatolij usłyszał wyrok. Była to kara śmierci. Gdy sędzia ogłaszał swoją decyzję, Onoprienko pokazał niecenzuralny gest, a następnie nakreślił palcem na czole krzyż. Według ekspertów Anatolij takim zachowaniem próbował przekonać sąd, że jest niepoczytalny. Ale biegli uznali jednogłośnie, że mężczyzna doskonale wiedział, co robi i był w stanie ocenić wagę swoich zbrodni. O niepoczytalności nie było więc mowy. Kara śmierci dla Onoprienki zbiegła się ze zmianą ustrojową w Ukrainie. Kraj nie był już w Związku Radzieckim, był niepodległym, wolnym państwem, które wstępując w 1995 roku do Rady Europy zrezygnowało z kary śmierci. Takie wyroki zamieniono na wieloletnie więzienie.
Jak pewnie pamiętacie, podobna sytuacja była w Polsce. W ten właśnie sposób egzekucji uniknął pedofil i morderca Mariusz Trynkiewicz, któremu wyrok śmierci zmieniono na karę 25 lat pozbawienia wolności. I podobnie jak w przypadku Polaka, również w Ukrainie społeczeństwo nie zgodziło się z takim rozwiązaniem. Ludzie domagali się krwi bestii z Żytomierza. Ale prawo było prawem. Anatolij miał spędzić w więzieniu resztę życia, choć on sam zapowiedział, że znajdzie sposób, który pozwoli mu na ucieczkę z zakładu karnego. A on sam zemści się wtedy na wszystkich tych, którzy z niego kpili. Onoprienko zapewniał też, że ewentualnej kary śmierci w ogóle się nie boi. Jak mówił,
Я просить помилования не буду. Я убийца, хочешь не хочешь, я убийца.
Ja ułaskawienia prosić nie będę.
Я знаю, что это плохо.
Jestem mordercą.
И такие уже поступки, я помилования не просят.
Chcesz czy nie chcesz, to prawda. Wiem, to jest źle.
Для меня лучше, наверное, все-таки расстрел.
Za taką ilość rzeczy, co zrobiłem, o ułaskawienie się nie prosi.
Смертная казнь. Я сейчас болею в тюрьме, я сейчас не хочу умереть.
Dla mnie pewnie kara śmierci byłaby lepsza.
Мне как-то важно узнать все-таки, я уже столько сижу.
Ja jestem chory. Teraz w więzieniu nie chcę umrzeć.
Почему это произошло? Как это произошло?
Dla mnie ważne jest, aby dowiedzieć się, mimo wszystko, tak długo już siedzę, dlaczego to się stało, jak to się stało.
Когда-то будет это известно. Не потому, чтобы выйти на свободу, чтобы жить на свободе, а чтобы это узнать.
Może kiedyś będzie wiadomo.
Я допускаю, что это может быть как-то, ну, у меня может такая судьба как-то, что я повторяю это одно и то же, одно и то же.
Nie dlatego, żeby móc swobodnie żyć na wolności, a dlatego, żeby po prostu dowiedzieć się. Może być jakoś, no, że mam taki los.
Повторяется судьба. Я бы не хотел иметь это снова в следующей судьбе или как-то снова в жизни.
Powtarza się to samo. Nie chcę tego losu znowu w kolejnych życiach.
Конечно, раскаиваюсь. Это больше 100% что я раскаиваюсь.
Oczywiście żałuję i tu jest ponad 100%, że żałuję.
Это невозможно такое делать. Такое делать невозможно.
To jest niemożliwe takie rzeczy czynić.
Если меня простят, снова не Бог и архиерей,
Jeśli mi wybaczą, ale nie Bóg czy ksiądz, a eksperci przebaczą, naukowcy, ludzie, wtedy będę uważał, że mi przebaczono.
священники мне, пусть грехи, а специалисты простят, ученые простят, люди простят, вот тогда я себя посчитаю прощенным.
Jeśli ksiądz przebaczy moje grzechy, wtedy na pewno nie będę tak uważać.
А если мне священник грехи отпустит, я себя прощенным не посчитаю.
w zakładzie karnym Onoprienko popadał w coraz większą izolację, zatracał się też we własnych chaotycznych myślach. Mówił o głosach, które słyszy, a także o tym, że być może został poddany różnym eksperymentom medycznym. Fantazjował też o zabiciu ponad 300 osób. Miały one się odbyć w tak zwanej trzeciej fazie walki z zarazą XXI wieku. Zapewniał też, że jego babcia była wróżbitką i to ona przekazała mu dar jasnowidzenia i hipnozy. Anatolij Onoprienko zabił łącznie 52 osoby, z czego 10 ofiar to były dzieci. Zabijał na terenach Żytomierza, Kijowa, Lwowa, Dniepropietrowska, Zaporoża, Odessy i Równego. Jak mówił, zawsze wybierał domy na obrzeżach wsi. Używał strzelby, ale też noża i młotka. Zapewniał, że zabijał również dzieci, dlatego że wychował się w sierocińcu i nie chciał, by one również wychowywały się bez rodziców, których sam ich pozbawił.
Z kolei część biegłych uważała, że celem Anatolija stały się rodziny, bo on sam nigdy jej nie posiadał. Nie mógł znieść widoku szczęśliwych rodziców i ich dzieci. Niewykluczone, że ofiar bestii z Żytomierza było znacznie więcej. Po zatrzymaniu przyznał, że był na pogrzebach 12 swoich ofiar. Onoprienko zmarł 27 sierpnia 2013 roku w zakładzie karnym w Żytomierzu. I to na tę samą chorobę co jego matka, niewydolność serca. Przez wszystkie te lata spędzone w więzieniu nigdy nikt go nie odwiedził. Rodzina zerwała z nim wszelkie relacje. Nikt nie chciał też zorganizować jego pogrzebu. W chwili śmierci Anatolij Onoprienko miał 54 lata.
Zło. Zbrodnia, łowca, ofiara.